Chciałbym Was zainteresować kartami Failowship. Jest to zestaw dwudziestu kart, które zawierają pytania i pewnego rodzaju, nazwijmy to sobie, zadania, a których, które mają nam pomóc w opowiedzeniu lub w rozmowie o błędach, o niepowodzeniach, o porażkach. Mają nam pomóc, żeby ta rozmowa przebiegała w taki sposób, który nie będzie powodował konfliktów, nie będzie powodował pogorszenia relacji, ale umożliwi zbudowanie na bazie tego, co się wydarzyło, już się wydarzyło, już to minęło, zbudowanie na bazie tego jakiejś nowej wartości, na przykład tego, jak w przyszłości unikać podobnych błędów, jak możemy próbować minimalizować ich skutki, pokazujemy, czego się nauczyliśmy dzięki temu, co przeżyliśmy. Dzieje się to dzięki pytaniom i zadaniom, które znajdują się na kartach, które możemy wykorzystywać w różnoraki sposób. Możemy je wykorzystać do tego, żeby na przykład samemu przygotować się do rozmowy z szefem, któremu chcemy powiedzieć o tym, co nam się nie udało. Możemy je wykorzystać do tego, żeby opowiedzieć o naszym niepowodzeniu na jakimś wystąpieniu czy przed zespołem. Możemy też dzięki tym kartom przygotować się do rozmowy na przykład z zespołem projektowym czy zespołem scrumowym, gdzie często zachodzi takie zjawisko, że ludzie boją się dyskutować na temat błędów i niepowodzeń, bo nie wiedzą, w jaki sposób to robić, żeby właśnie nie powodować konfliktu. Te karty podpowiadają, jakim językiem się posługiwać, w jaki sposób zadawać pytania, o co warto pytać, po to, żeby z tego niepowodzenia, które nam się już przydarzyło, żeby wyciągnąć jak najwięcej fajnych rzeczy, żeby wyciągnąć pewną wiedzę, pewne umiejętności, które mogą nam się przydać w przyszłości.